To miały być wymarzone wakacje. Ślub na Hawajach, palmy, ocean, rodzinna atmosfera. Wszystko brzmiało idealnie. Ale dla Magdy od samego początku coś było nie tak. Jej mąż, Krzysztof, był podekscytowany wydarzeniem. To w końcu ślub jego młodszej siostry, z którą łączyła go silna więź. Jednak od momentu, gdy tylko wylądowali na wyspie, coś się w jego zachowaniu zmieniło. Nie było czułości, wspólnych spacerów po plaży, śmiechu czy romantyzmu, którego Magda się spodziewała. Było za to ciągłe zerkanie na telefon, wymówki, by wychodzić samemu, a podczas kolacji zaręczynowej Magda została posadzona osobno. Siedziała między obcymi ludźmi, gdy Krzysztof świętował z rodziną, nie zadając sobie trudu, by przedstawić ją gościom, jakby była tylko dodatkiem, a nie jego żoną. Gdy próbowała poruszyć temat, usłyszała, że przesadza, że to nie jej dzień i że wszystko jest w porządku. Ale nie było. Atmosfera była napięta, a ludzie patrzyli na nią dziwnie, z ukosa, z uśmieszkiem, z politowaniem i Magda zaczęła mieć wrażenie, że wie coś, czego ona nie wie. Kulminacją był wieczór panieński, na który ją zaproszono, ale nie poinformowano o zmianie lokalizacji. Podczas gdy wszystkie kobiety bawiły się w luksusowym beach barze, Magda siedziała samotnie w hotelowym lobby z różą, którą sama sobie kupiła. Krzysztof zamiast zapytać, co się stało, wrócił o drugiej w nocy, pachnący alkoholem i perfumami i nawet nie zauważył łez na jej policzkach. Następnego dnia nie chciał iść z nią na plażę, bo musiał pomóc siostrze z dekoracjami, ale gdy później spojrzała na jego Instagrama, zobaczyła zdjęcia z grupą przyjaciółek panny młodej, a Krzysztof w środku, z szerokim uśmiechem. Magda zaczęła się kruszyć od środka. Nie znała nikogo. Była w obcym miejscu, z mężem, który ją ignorował i z rodziną, która traktowała ją jak intruza. Podczas obiadu przedślubnego panna młoda, jego siostra, spojrzała na nią i zapytała: a ty naprawdę musiałaś przyjeżdżać? A cała sala zamarła, tylko nie Krzysztof, który uśmiechnął się i powiedział: oj, dajcie spokój, to tylko kilka dni. Tego wieczoru w pokoju hotelowym Magda zaczęła pakować walizkę. Ale nie z powodu tej jednej uwagi, ale z powodu setek drobnych ran, które przez kilka dni krwawiły w ciszy. Jednak nie spodziewała się, że to on zrobi pierwszy ruch, bo gdy rano się obudziła, Krzysztof podał jej bilet powrotny na samolot, który odlatywał za cztery godziny. Będzie lepiej, jak wrócisz, atmosfera się oczyści, a ja wrócę za dwa dni. Powiedział chłodno, jakby oddawał zamówienie w restauracji. Magda patrzyła na niego bez słowa, a jej dłonie drżały, gdy próbowała zrozumieć, czy to żart, ale jego twarz była spokojna, obojętna.
Nikt z rodziny nie wyszedł jej pożegnać, nikt nie napisał, tylko kierowca taksówki, który zabrał ją z hotelu, zapytał, czy wszystko w porządku, widząc, że ociera łzy rękawem bluzy. Na lotnisku nikt nie czekał, nie zadzwonił, nie napisał wróć bezpiecznie, tylko puste powiadomienia i pustka w sercu. W samolocie patrzyła przez okno, mijając błękitny ocean i złote plaże, które miały być tłem szczęścia, a stały się symbolem odrzucenia. I chociaż jeszcze nie wiedziała, dlaczego ją naprawdę odesłano, instynkt mówił jej jedno. Coś tu nie grało. Jeszcze nie nazwała odpowiedzi, ale była zdecydowana je znaleźć.
Magda wróciła do Polski kilka dni wcześniej niż planowała, z walizką pełną sukienek, które miała założyć na hawajskie przyjęcia, ale które pozostały nietknięte, z metkami, jakby były relikwiami niespełnionego marzenia. W głowie wciąż miała obraz Krzysztofa, wręczającego jej bilet powrotny z tym samym wyrazem twarzy, z jakim czasem zamawiał kawę. Bez emocji, bez wahania. Pierwsze godziny po powrocie spędziła w półmroku ich wspólnego mieszkania, nie potrafiąc nawet zaparzyć sobie herbaty, jakby codzienność przestała mieć sens. Ale to, co miało być tylko emocjonalnym ciosem, przerodziło się w coś znacznie gorszego, bo kiedy chciała zamówić jedzenie z aplikacji, pojawiła się informacja, że jej karta została odrzucona. Próbowała sprawdzić saldo, ale strona banku pokazała, że dostęp do konta został zablokowany. Zmiana haseł przez współwłaściciela. Zdezorientowana zadzwoniła do Krzysztofa, ale ten nie odbierał. Wysłała wiadomości, najpierw pełne pytań, potem już tylko odezwij się. Odpowiedzi nie było. W panice zadzwoniła do banku i usłyszała, że wszelkie zmiany zostały autoryzowane przez właściciela głównego, jej męża. W ciągu jednej nocy stała się gościem we własnym życiu. Bez dostępu do konta, bez odpowiedzi, bez jakichkolwiek wyjaśnień. Gdy próbowała zalogować się na jego komputer, tym samym, którego hasło znała od zawsze, zauważyła, że został przywrócony do ustawień fabrycznych. Ale, na szczęście, nie jej stary laptop, który trzymała w szafie na czarną godzinę. Uruchomiła go, a po kilku minutach udało jej się zalogować na ich wspólne konto e-mail, którego Krzysztof nigdy nie usunął. To, co tam znalazła, zmroziło jej krew. Wśród wiadomości do wedding planera jego siostry był mail sprzed miesiąca. Proszę nie uwzględniać mojej żony w oficjalnych zaproszeniach. Będzie z nami, ale najlepiej, żeby trzymała się z dala od rodziny. To trudny temat. Serce Magdy zabiło szybciej. Kolejny mail. Ona o niczym nie wie, ale muszę dbać o atmosferę. Rodzina jej nie akceptuje, a i ja mam już dość udawania. Może po ślubie wszystko się wyjaśni. Czyli to nie było przypadkowe. To nie był jeden głupi dzień. To był plan. Wtedy po raz pierwszy od tygodnia nie zapłakała, tylko siedziała bez ruchu, wpatrując się w ekran, aż zaczęły boleć ją oczy.
Zrozumiała, że została wykluczona z własnego małżeństwa. Nie w chwili, gdy została wysłana z Hawajów, ale miesiące wcześniej. Cała fasada ich związku, wspólne śniadania, plany na remont kuchni, weekendowe spacery była grą pozorów i ona była w niej statystką. Następnego dnia próbowała zadzwonić do teściowej, ale rozmowa trwała trzynaście sekund i zakończyła się słowami: nie chcemy mieć z tobą nic wspólnego, Magdo. Dopiero wtedy pękła. Upadła na podłogę w kuchni, obejmując kolana, z głową w dłoniach, krztusząc się łzami, bo została nie tylko zraniona, ale upokorzona. Chciała wiedzieć dlaczego. Czuła się jak problem do rozwiązania, jak obcy element w życiu, które miało być wspólne. I kiedy już naprawdę myślała, że niżej spaść się nie da, zadzwonił telefon. Numer był nieznany, ale głos znajomy. Magda, to Michał. Nie wiem, czy mnie pamiętasz. Chodziłem z tobą do liceum. Widziałem, co się dzieje i musimy porozmawiać. Ten głos był ciepły, autentyczny i niósł w sobie nutę tajemnicy. Magda nie wiedziała jeszcze, że to będzie początek czegoś nowego, ale jedno było pewne. To nie był koniec historii. To był dopiero jej środek.
Spotkanie z Michałem odbyło się kilka dni później, w małej kawiarni przy parku, gdzie jako nastolatkowie spędzali godziny, dzieląc się marzeniami, które wtedy wydawały się większe niż życie. Magda weszła do środka niepewnie, z naciągniętym rękawem na nadgarstek, w którym ściskała telefon, gotowa w każdej chwili wybiec. Ale Michał już na nią czekał, z kubkiem gorącej herbaty, z miękkim uśmiechem, który nie oceniał. Zamiast banałów zapytał, jak bardzo cię to wszystko złamało? I wtedy pierwszy raz od powrotu powiedziała prawdę. Przez godzinę mówiła bez przerwy, przerywana tylko ciszą, którą Michał wypełniał zrozumieniem. Okazało się, że to nie przypadek, że do niej zadzwonił. Przez wspólnych znajomych dowiedział się o jej sytuacji i o tym, że Krzysztof miał już przygotowane papiery rozwodowe, które chciał jej wręczyć po ślubie siostry, żeby nie psuć atmosfery. Magda słuchała tego, jakby ktoś opowiadał jej o cudzym życiu, ale każde słowo wbijało się w nią jak szpilka. Ale tym razem nie płakała. Coś w niej się zmieniło, jakby żałoba po związku wreszcie dobiegła końca, a w jej miejscu pojawiła się pustka gotowa do zapełnienia. Czymś nowym. Michał zaproponował, żeby zaczęli od czegoś prostego, od powrotu do tego, kim była przed ślubem. Magda, która kiedyś rysowała i projektowała biżuterię, nagle przypomniała sobie, że gdzieś w kartonie w piwnicy leżą jej stare szkicowniki. Wieczorem, zamiast płakać do poduszki, otworzyła je i zaczęła rysować. Linie były niepewne, ręka się trzęsła, ale czuła, jakby po latach znów mogła oddychać. Michał, informatyk z zamiłowaniem do budowania stron, zaproponował, że pomoże jej stworzyć portfolio online. W ciągu dwóch tygodni uruchomili wspólny projekt, skromny, ale pełen serca. Magda wróciła do pracy, nie do korporacji, z której odeszła dla Krzysztofa, ale do lokalnego domu kultury, gdzie uczyła dzieci rysunku. I każdego dnia, kiedy siadała przy biurku, by szkicować nowe wzory, czuła się silniejsza.
Nie chodziło już o zemstę, nie chodziło nawet o to, żeby Krzysztof żałował. Chodziło o nią, o tę dziewczynę, która kiedyś wierzyła, że miłość to coś, co się buduje razem, a nie jednostronnie znosi. Ale życie, jak się okazało, miało dla niej jeszcze jeden twist. Pewnego dnia, gdy przeglądała komentarze na swoim blogu, natknęła się na wiadomość od kobiety o imieniu Karolina. Treść była krótka, ale wymowna. Myślę, że obie zostałyśmy zranione przez tego samego mężczyznę. Jeśli chcesz porozmawiać, daj znać. Magda z bijącym sercem odpisała. Spotkanie z Karoliną odbyło się w tej samej kawiarni co wcześniej. Karolina była spokojna, opanowana, ale z oczu biła jej znajoma rana. Ten sam ból, ta sama historia. Okazało się, że była nie tylko dawną partnerką Krzysztofa, ale również jego byłą narzeczoną, której zostawił niespodziewanie tuż przed ślubem, dokładnie tym samym schematem. Izolacja, wykluczenie, cisza, a potem zniknięcie. Rozmawiały godzinami, porównując notatki, wiadomości, daty i im więcej mówiły, tym bardziej układała się układanka. Krzysztof nie tylko niszczył relacje, on to planował. Zostawiał kobiety wyeksploatowane emocjonalnie, pozbawione zasobów, samotne i przekonane, że to one zawiodły. W Magdzie pojawił się gniew, ale był czysty, niezłośliwy. Nie chciała rzucać się do mediów, nie planowała występować publicznie, ale wiedziała, że trzeba coś zrobić. Razem z Karoliną stworzyły anonimowy blog, gdzie zaczęły publikować swoje doświadczenia, nie imiennie, ale wystarczająco dosadnie, by inne kobiety mogły rozpoznać wzorce przemocy emocjonalnej i manipulacji. Blog szybko zyskał popularność. Komentarze, udostępnienia, historie innych kobiet. Magda nagle nie była już samotną, była częścią społeczności, która mówiła: to nie twoja wina, to nie ty jesteś problemem, to on. Michał wspierał ją z boku, nie narzucając się, nie przyspieszając niczego, po prostu będąc. I któregoś dnia przy filiżance herbaty zapytał: a gdybyś mogła jeszcze raz wybrać siebie, kim byś była? Magda odpowiedziała bez namysłu. Tą, którą kiedyś chciałam być, ale teraz silniejsza. Złamana nie znaczyła przegrana. Złamana oznaczała, że mogła się poskładać na nowo, po swojemu.
Magda nigdy nie planowała zemsty. Chciała po prostu spokoju. Ale czasem życie samo dostarcza narzędzi, wystarczy wiedzieć, jak z nich skorzystać. Gdy blog, który współtworzyła z Karoliną, zyskał rozgłos, zaczęły pisać do nich kobiety z całej Polski. Niektóre znały Krzysztofa z konferencji branżowych, inne z czasów studenckich. Wszystkie miały podobne historie. Pozorne zainteresowanie, intensywny początek, a potem powolna dezintegracja relacji zakończona emocjonalną pustką i manipulacją. Krzysztof nie był potworem w oczywisty sposób. Był wyrafinowany, elegancki, potrafił oczarować, ale kiedy zdobył pełną kontrolę, zamieniał się w kogoś, kogo trudno było rozpoznać. Gdy Magda zaczęła analizować to, jak wiele historii się pokrywa, zrozumiała, że prawdziwa sprawiedliwość nie polega na krzywdzie, ale na prawdzie.
To wtedy zadzwoniła do prawniczki, znajomej Karoliny, i rozpoczęła proces dokumentowania wszystkiego. Maili, wiadomości, screenów, wspólnych kont bankowych, w tym przelewów, które nagle znikały bez wyjaśnienia. Chciała rozwodu, czystego, uczciwego, bez dramatów, ale z zachowaniem godności i prawa do swojej części majątku. Tymczasem Krzysztof niczego się nie spodziewał. Nadal nie odbierał jej wiadomości, nie odpisywał, jakby uważał, że to wszystko ucichnie. Aż do dnia, gdy otrzymał urzędowe pismo i pozew. Najpierw próbował udawać, że to pomyłka. Potem się oburzył. W końcu zaczął dzwonić, najpierw chłodno, potem coraz bardziej histerycznie. Magda jednak nie odebrała. Nie dlatego, że nie miała mu nic do powiedzenia, ale dlatego, że nie musiała. Prawdziwa siła nie polega na krzyku. Prawdziwa siła to cisza, która mówi: już nie jesteś częścią mojego życia. Kulminacja nastąpiła w sposób, którego nawet ona się nie spodziewała. Panna młoda, siostra Krzysztofa, zaprosiła wszystkich członków rodziny i znajomych na uroczyste przyjęcie rocznicowe ślubu, które miało odbyć się w Warszawie. Magda otrzymała zaproszenie przez przypadek. System mailingowy rozesłał je do wszystkich kontaktów. Zamiast je zignorować, postanowiła pójść. Nie dla Krzysztofa, nie dla zemsty, ale po to, by pokazać samej sobie, że może stanąć twarzą w twarz z przeszłością bez lęku. Pojawiła się w eleganckiej sukience z uniesioną głową, z Karoliną po jednej stronie i Michałem po drugiej. Gdy weszła do sali, gwar ucichł. Wszyscy ją rozpoznali. Krzysztof zbladł, jakby zobaczył ducha. Ale to nie ona miała przemawiać. Prawdziwy cios nie przyszedł z jej ust. To siostra Krzysztofa, która jeszcze przed ślubem uznała Magdę za problem, stanęła na scenie i powiedziała do mikrofonu. Wiem, że wszyscy pamiętamy tamto wesele na Hawajach, ale dziś chciałabym kogoś przeprosić. Kogoś, kogo wtedy potraktowaliśmy jak cień. Wśród zaskoczonych twarzy zwróciła się wprost do Magdy. Nie rozumieliśmy. Widzieliśmy tylko to, co Krzysztof chciał nam pokazać. Dziś wiem, że się myliłam. Przepraszam. Cała sala oniemiała. Krzysztof wybiegł z pomieszczenia. Magda nie czuła satysfakcji. Czuła zamknięcie. Gdy po przyjęciu Karolina szepnęła do jej ucha: nie musiałaś nawet nic mówić. Magda uśmiechnęła się tylko. Zemsta bez nienawiści, prawda bez hałasu i siła, która nie potrzebuje rozgłosu. Po kilku tygodniach rozwód został sfinalizowany. Magda wróciła do projektowania biżuterii, tym razem na pełen etat. Jej kolekcja, zatytułowana Od nowa, została pokazana na wystawie w Krakowie i przyciągnęła uwagę blogerek modowych oraz jednej dużej marki jubilerskiej, która zaproponowała jej współpracę.
Michał zaprosił ją na weekend w góry. I choć to nie był jeszcze romans, było coś więcej niż przyjaźń. Magda wreszcie poczuła, że nie musi nikogo udawać, nie musi walczyć o miejsce przy czyimś stole. Miała swój własny. Ostatni wpis na blogu, który napisała, brzmiał: Niektórzy będą cię próbować złamać tylko dlatego, że boją się twojej siły. Ale ty, nawet w kawałkach, wciąż możesz błysnąć. Jak diament.